Dziś będziemy piekli chleb drożdżowy. Potrzebne nam są do tego drożdże. Pokruszyć dwie szklanki ciepłej wody, może być z kranu, łyżka cukru, dwie łyżeczki soli i dwie łyżki oleju. Wszystko do miski. Drożdże trzeba dobrze rozmieszać. Dzisiaj będziemy piekli chlebek z mąki chlebowej siedemset pięćdziesiąt, ale zamiast jednej szklanki mąki chlebowej dołożymy jedną szklankę mąki graham. Mąka graham bardzo dobrze działa na nasze jelita, więc zalecam korzystanie z owej mąki. Mamy jedną szklankę i teraz jeszcze pięć szklanek mąki chlebowej. Proszę pamiętać, że mąka graham jest lżejsza i musimy ją uzupełnić inną mąką, jeśli chodzi o ilości. Tak wyrobiony chlebek przykrywamy ściereczką i odstawiamy na około godzinę do wyrośnięcia. Potem do naczynia, każdy ma swoje, i życzę smacznego.